Cześć, witajcie na kanale Gotuj z Anią. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam przepis na ciasto cycki teściowej. Do przyrządzenia tego ciasta będziemy potrzebować do biszkopta cukier, mąkę, jajka, ja już oddzielone białko i żółtko oraz proszek do pieczenia. Do masy ma- makowo-kokosowej będziemy potrzebować mak, ja już mam go zmielonego, cukier, wiórki kokosowe oraz białko jajka. Do masy budyniowej będziemy potrzebować margarynę, mleko, żółtka, mąka, cukier oraz budyń waniliowy. Do nasączenia biszkoptów wino najlepiej białe, półwytrawne, jak kto woli. Oraz polewę czekoladową zrobię sama. Przygotuję masło, kakao, cukier puder oraz mleko. No i oczywiście biszkopty. Oczywiście listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy. Na początek zrobimy biszkopt. Ubiję białka na sztywną pianę. Gdy już będzie sztywna, będę dodawać cukier. W trakcie ubijania białka z cukrem dodaję oczywiście żółtka. Białka z cukrem oraz żółtkami mamy już ubitą na puszystą pianę. Teraz w szklance z mąką dodam proszek do pieczenia i wymieszam to łyżką drewnianą. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia. I takie ciasto biszkoptowe wylewamy na blaszkę. Ja mam już blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Piekarnik już mi się nagrzał do stu osiemdziesięciu stopni, grzałka góra-dół. Będę pieka-, piekła tak po trzydziestu minut, aż do suchego patyczka.
I nasz biszkopt wkładam do piekarnika. Biszkopt się nam piecze. Teraz zrobimy sobie naszą masę kokosowo-makową. W mikserze ubiję białka na sztywną pianę razem z cukrem. Dodajemy cukier. Nasze białka z cukrem mamy już ubite, teraz będę dodawać wiórki kokosowe oraz mak potem. Miksując oczywiście na mniejszych obrotach. I taką masę wykładamy na blaszkę.
I będziemy piec ją około czterdzieści minut, grzałka góra-dół sto siedemdziesiąt stopni. Do garnka wlewamy mleko. Około dwieście mililitrów zostawiamy sobie, aby rozrobić w tym żółtko, białko, budyń oraz cukier, a to podgrzewamy. Do reszty mleka dodaję budyń, mąkę, cukier oraz żółtka. I to razem mieszamy. Gdy nam mleko się zagotuje, wlejemy to do naszego mleka. Moje mleko już się zaczyna gotować. Wlewam naszą masę. Zagotujemy ją i dodamy galaretkę. Teraz dodam galaretkę. I to wymieszam, aż mi się rozpuści. Ok, i masę budyniową mamy gotowe. Teraz odstawiam ją do wystudzenia. Gdy wystygnie, będę dodawać masło i miksować. Teraz zrobimy polewę czekoladową. Do garnuszka dodaję masło i je rozpuszczam. Następnie dodajemy resztę składników, czyli mleko, cukier puder oraz kakao. I to wszystko energicznie mieszamy, aby grudek nie było. I polewę czekoladową mamy gotową. Teraz będziemy się zabierać za składanie ciasta. Na biszkopt wykładam dżem z czarnej porzeczki.
Następnie wyłożę na to nasze ciasto makowo-kokosowe. Teraz do naszego kremu dodam margarynę i będę miksować. Masło się ładnie połączyło z naszym kremem. Teraz odstawię i wezmę moje ciasto makowo-kokosowe, położę już na biszkopt. Nasze ciasto makowo-kokosowe przekładamy na, na blaszkę już z, z biszkoptem oraz czarną porzeczką. Musicie uważać, bo ciasto się jest bardzo kruche i się rozpada. Nie przejmujcie się, że możecie sobie poukładać w częściach. I na to wylewamy nasz krem budyniowy. I to rozsmarowujemy po całej, po całości ciasta. Myślę, że już jest równomiernie rozłożone. Teraz będziemy sączyć nasze biszkopty w winie i układać na masie budyniowej. Biszkopty maczam w winie i układam. I polewamy biszkopty czekoladą.
Teraz na nasze biszkopty poukładamy rodzynki na środku po jednej. I nasze ciasto cycki teściowej mamy gotowe. Najlepiej włożyć je jeszcze do lodówki na około trzy cztery godzinki, żeby się schłodziło, wtedy będzie lepiej smakowało. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku. Zapraszam do śledzenia mojego kanału, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!